Siemano widzowie z potężnej Portugalii, władzy z dwóch kontynentów. Zaczęta władza w Afryce. Wszyscy widzą rozwój, to już się boją, że na tym kontynencie też jest Portugalia. Właśnie, Arabia Saudyjska mówi, że oni mają zbyt dużo ropy, to wyrzucili Ronaldo z rodziną z klubu. Więc wrócił do swojego dom-, domu. Historia może od czapy wiem, ale nie miałem czasu na plany. Wieczór jest, ja to robię na szybko. To mogłem innego państwa, gdzie nie osiągnąłem wszystkiego. Bo jestem władcą Europy. Tutaj Europa dyktu robi warunki, jakie powie im wiadomo kto. Warunki tutaj kto to jak powie, tutaj się warunki, jak powie. Tu warunek, jak powie. I właśnie podbita została Szwecja, ale widząc rozwój wydarzeń, Polacy muszą mieć władzę nad Bałtykiem. Bo też ocean, ba, a bardziej Portugalii chodzi o dostęp władzę. Taką nie mo, nie tylko będą mogli mieli dać cła za dostęp do Morza Śródziemnego. Słowenię. Co ty, oszalałeś? Włochy nie jednym każdym ci już pomagał. I tak ty pokonasz to, to ja szykował się na swojego wroga. Hmm, ja tu będę powoli się szykował na dół iść. Portus na dół będzie potrzebował dużo armii. Walczyć dlatego zostało podbite Maroko, żeby było miejscem rekrutacji na armii na podboje dalszego kontynentu. Imperium Portugalskie powraca. Wszystkim, co było, jest, było i będzie.
Wszystko idzie specjalnie przy ciśnieniu gibraltarskim idzie wszystko. Na największego, najbliższego sąsiada Portugalii. Może potem powiem więcej, ale przynajmniej będziemy wiedzieli, kto tu rządzi. Nie jakieś afrykańskie państwa, tylko prawdziwi Europejczycy. Kontynent ten jest teraz europejskim kontynentem, będzie nazwany Europą dwa zero. Pod dać Hiszpanią, pod dziś kolej, pod Hiszpanii też jest rekrutację na tą. Więc szkoła szykuje się na wylot, żeby być w gotowości na podbój te tereny. Bo dać radę chyba. Jak nie, to już okej. Nie dawał rady, ile ty nie dajesz. Ty nie wyświetlam rację, masz chcesz pomoc, to masz pieniądze i lat sobie sam. Nie mów, że ci nie pomogłem tylko, to już będzie kłamstwo, Polacy. Plan to przeszkadza sojuszniczy, ale wiedząc, że bez nich byłby słaby mega, te państwo byłoby mega słabe. Już widzi, już widzi Portugalia, że będzie musiała toczyć dwie wojny naraz. Nawet trzy. I druga wojna zaczęta.
Albanię, coś bardziej boli Albanię. Potężne imperium. A Portugalia wchodzi w głąb największego państwa przy jego, jej stronie. Chociaż może Mali też była duża, ale ona lepiej by był, był dwustron, dwustronny atak jakby był niż jednej. Wiadomo skąd wytrzaskał, nie wiadomo skąd wytrzaskał armię, wiadomo skąd. Okej, to trwa koniec pierwszej części, niestety przez ten, to urządzenie głupie. Trzymajcie się chwilę, zapiszę, w razie czego zapiszę lepiej już.